Cześć, tu Michał. Jaki kupić pierwszy sprzęt dla DJ-a? No, temat jest naprawdę szeroki i głęboki, niczym rzeka. Temat, mówią to jak rzeka, że można o nim opowiadać naprawdę dużo i wiele aspektów analizować i długo się zastanawiałem, w jaki sposób Tobie to przedstawić, tak żeby to było w skondensowanej dawce, przejrzyste i pożyteczne dla Ciebie. I postanowiłem, że nie będę w tym momencie poruszał całego zakresu sprzętu, czyli nagłośnienia, oświetlenia, wszelkich dodatków typu mikrofon, słuchawki, konsoleta, tylko w tym nagraniu skupię się konkretnie na konsolecie i to w taki sposób, że przedstawię Ci kilka możliwości, bo nie sztuką jest powiedzieć kup konsoletę za x złotych, bo Ty powiesz, że tyle nie masz. Dlatego postanowiłem się też podzielić z Tobą moim doświadczeniem i te, powiedzmy, propozycje, które Ci tutaj za momencik zaprezentuję, to będą podzielone na kategorie cenowe. Tak to sobie podzieliłem, bo to w zależności ile będziesz miał pieniędzy, to będzie Cię stać na taki, a nie inny sprzęt. Dlaczego najpierw konsoleta? Ponieważ to jest na pierwszy rzut według mnie potrzebne, żeby ćwiczyć, aczkolwiek już niejednokrotnie Ci mówiłem, że żeby ćwiczyć, możesz zacząć od chociażby komputera, oprogramowania. Dzisiaj możesz mieć nawet aplikację w telefonie i już możesz zacząć ćwiczyć miksowanie, doskonalić swoją technikę. Aczkolwiek z własnego doświadczenia wiem, że na sprzęcie jest to dużo, dużo przyjemniejsze, łatwiejsze, jak masz kontakt z tym sprzętem, dlatego konsoleta na sam początek. Nie chciałem Ci od razu na start opowiadać o wszystkim, czyli tak jak tu widzisz na ekranie, nagłośnienie, oświetlenie, mikrofony, jakieś tam słuchawki, bo by to za długo nam zajęło i pewnie nikomu by się nie chciało tak długiego wideo oglądać, dlatego postaram Ci się w skondensowanej dawce i pigułce opowiedzieć na początek o konsolecie. Przedstawię Tobie kilka propozycji, ale zanim do tego przejdę, to na początek zerknij, jak wyglądała moja pierwsza konsoleta. Są to legendarne odtwarzacze Pioneera CDJ 100 i w środku mikser numark, firmy numark. I tak oto miałem styczność pierwszy raz z taką oto konsoletą i to była moja pierwsza konsoleta kupiona za moje ciężko zarobione pieniądze i tak już, że tak powiem, zacząłem się lubować w Pionierze i w nim zostałem, czy też w tej marce się zakochałem, ponieważ według mnie jest to jedna z lepszych na rynku, jakie do tej pory miałem okazję testować. I w tamtym czasie ta, powiedzmy, konsoleta, jak ja zaczynałem się uczyć, mam na myśli bardziej odtwarzacze Pioneera setki, to były może nie tyle na standardzie, ale w większości klubów były właśnie te odtwarzacze. Także jak ja w tamtym czasie uczyłem się na tych odtwarzaczach, to gdy się znalazłem w jakimkolwiek klubie, to to było, powiedzmy, takie dosyć powszechne. O, coś mi tutaj zniknęło, sorry. To było dosyć na tyle powszechne, że wszędzie potrafiłem się odnaleźć.
I wiem, że teraz po dzień dzisiejszy zacząłem na takich, powiedzmy, legendarnych setkach, a po dzień dzisiejszy, obojętnie za jaką konsoletą bym nie stanął, to bym bez problemu się odnajdę, ponieważ to jest tak jakby podstawa podstaw, jak to mówią. I taka konsoleta w tamtym czasie kosztowała 1500 zł. To były lata, jeśli dobrze pamiętam, ja byłem wtedy w wieku gimnazjalnym, to było gdzieś tak mniej więcej 2000 chyba szósty albo piąty rok, jeśli dobrze pamiętam. Także w tamtym czasie to było warte 1500 zł. Kupiłem na Allegro używaną i na takim sprzęcie zaczynałem. A Ty, jeśli mnie zapytasz, że na ten moment masz 1500 zł i jaką konsoletę chciałbyś kupić na początek, żeby móc ćwiczyć i szkolić swoje miksowanie, to mogę Ci z czystym sumieniem polecić na start kontroler, bo właśnie może jeszcze tak, że podzielę to na przedziały finansowe i zacznę od kontrolerów i skończę powiedzmy na konsoletach konfiguracji mikser i dwa odtwarzacze CD. Zatem na start, jeśli dysponujesz kwotą do 1500 zł, to śmiało kontroler Pioneer DDJ 400. Jest to na ten moment wydatek około 1300 zł. Na takim kontrolerze już możesz sobie naprawdę dużo poćwiczyć. On ma dużo, dużo przydatnych funkcji. Przede wszystkim jest możliwość ustawiania tempa, ustawiania prędkości na słuch. Nie musisz tutaj korzystać z jakichś automatycznych synchronizacji bitów, bo to Ci nie jest potrzebne. Ustawiasz na słuch, możesz tutaj śmiało dwa źródła dźwięku, dwa utwory mieć i w czasie rzeczywistym ustawiać sobie prędkości i miksować. Zatem w zupełności na początek do ćwiczeń wystarczy Ci Pioneer DDJ 400. Jeśli będziesz dysponować nieco większym budżetem, bo wraz z swoim rozwojem to będziesz miał więcej pieniążków lub też będziesz miał od samego początku więcej pieniążków, to polecam Ci kontroler. Również jeszcze zostanę przy kontrolerze ze względu na to, że to jest jeden moduł zintegrowany, jest to wygodne w transporcie, jest to wygodne w instalacji, bo zajmuje Ci stosunkowo niewiele miejsca. Podłączasz jeden przewodzik na przykład do swojego domowego audio, bo tutaj mówię, że zaczynamy powiedzmy w warunkach domowych, zanim trafisz do klubu czy na jakiś występ, no to kontroler jest dobry na start, taki, że jest poniekąd wygodny, aczkolwiek każdy DJ Ci powie, że jednak ten, co się wychował na mikserze, na konfiguracji mikser i dwa odtwarzacze CD, to takie będzie Ci polecał. Ja Ci oczywiście też takie polecam, ale mamy takie czasy, a nie inne, że te kontrolery są nieco w przystępniejszych pieniążkach niż takie konfiguracje jak mikser i dwa odtwarzacze. Pioneer DDJ 800 to jest cena około 3800 zł, czyli powiedzmy, że pierwszy przedział, który Ci pokazałem, to był do 1500, teraz do 4000, także jeśli dysponujesz takim budżetem do 4000, to śmiało takiego Pionera DDJ 800 kupuj, bo na tym kontrolerze już naprawdę będziesz mógł powariować. Jest efektor, jest, wiesz, funkcja skreczowania, będziesz mógł sobie również, powiedzmy, włączyć taką imitację winyla, że będziesz mógł poskreczować, będziesz mógł sobie pouczyć się. Wiadomo, że to nie jest to samo, co na winylu, bo tutaj jest sygnał cyfrowy, tutaj wiesz, utwory ładujesz cyfrowe, czyli no wiesz, to jest całkiem inny troszeczkę dźwięk, ale to nie o to chodzi. Najważniejsze jest to, że będziesz już mógł ćwiczyć, co jest oczywiście najważniejsze na początku, żeby nauczyć się poprawnie miksować i szkolić swoją technikę, także na tym kontrolerze śmiało to zrobisz. Jeśli dysponujesz większym budżetem, to tutaj załóżmy przedział do 8000, to w kwocie około 7500 polecam Ci Pioneer XD kontroler w dalszym ciągu XDJ RX2. Ten kontroler jest to już naprawdę bardzo wystarczający. Na tym kontrolerze już poprowadzisz imprezę mobilną, imprezę w klubie, nawet na tym kontrolerze śmiało się nauczysz wszystkiego, możesz tutaj nawet podłączyć poza powiedzmy dwoma źródłami muzyki, jak tak to nazwijmy, to możesz łącznie podłączyć cztery, bo jeszcze możesz tutaj podpiąć do tego kontrolera dwa pendrive'y i możesz podpiąć do tego kontrolera jeszcze dwa zewnętrzne źródła dźwięku, takie jak chociażby, no nie wiem, dwa kolejne inne odtwarzacze, czyli łącznie możesz mieć cztery źródła dźwięku i przełączać się tylko między kanałami. To jest na tyle wygodne, że możesz sobie naprawdę już wtedy poszaleć, tak jakbyś grał z czterech deków. Ale to zanim, wiesz, dojdziesz do takiego poziomu, żeby grać z czterech deków, blokuje mi się tutaj, coś tu wyskakuje, to z dwóch źródeł dźwięku na początek będzie Ci wystarczyło do tego, żeby nauczyć się miksować poprawnie i jeśli masz, że budżetem do 8000 dysponujesz, to za 7,5 tysiąca taki kontroler możesz śmiało kupić. I teraz przechodzimy już naprawdę w poziom bardziej zaawansowany. Jeśli dysponujesz dużo większymi pieniędzmi i potrzebujesz się, czy też chcesz się nauczyć naprawdę na profesjonalnym poziomie miksowania muzyki, no to przechodzimy naprawdę na high level. Jest to konfiguracja mikser plus dwa odtwarzacze DJ-skie. No tylko, że to się wiąże już naprawdę z większymi pieniążkami. Ja Ci tutaj pokazuję naprawdę sprzęt z wysokiej półki, bo taki jestem w stanie Ci zarekomendować. Oczywiście możesz kupić z niższej półki, ale wtedy ja za to nie ręczę, bo to już wtedy będziesz mógł mieć częściej awarię niż będzie częściej ten sprzęt, wiesz, w serwisie, aniżeli dla Twojej dyspozycji. Zatem za ten ręczę z czystym sumieniem i mamy tutaj Pioneer, mikser Pioneera 900 Nexus 2, no to jest koszt około 9000 za nowy. I do tego będziesz potrzebować dwa odtwarzacze DJ-skie z czystym sumieniem. Najnowszy Pioneer CDJ 3000 jest godny polecenia, bo na tym już naprawdę poszalejesz, tylko że to jest koszt około 10,5 tysiąca złotych za jedną sztukę. Takie odtwarzacze będziesz potrzebować dwa, jeśli chcesz uczyć się miksować w konfiguracji mikser, dwa odtwarzacze. Naturalnie będziesz musiał łącznie wydać około 30 tysięcy, żeby na takim cacku poćwiczyć. Aczkolwiek na ten moment Ci powiem, taka konfiguracja jest standardem, nawet można powiedzieć europejskim, w każdym europejskim klubie i na każdym renomowanym festiwalu klubowym muzyki elektronicznej taki setup, tak to nazwijmy, spotkasz, także jak się nauczysz, ale tak naprawdę jeśli się nauczysz miksować muzykę, nawet chociażby na setupie takim jak ja zaczynałem, czyli Numark i dwa Pioneery CDJ-100, to Ty sobie też poradzisz na takim setupie. Oczywiście będzie Ci kwestia potrzebna takiego wdrożenia, żebyś sam się wdrożył, ewentualnie ktoś Cię przeszkolił, gdzie tam, czy jakim guzikiem, co musisz wcisnąć, ale wiesz, procedura miksowania, czy też umiejętność miksowania nabywasz raz i nieważne na jakim sprzęcie będziesz, z jakim sprzętem będziesz miał do czynienia, to zawsze sobie poradzisz. A jak będziesz w ogóle uczył się miksować na słuch, to sobie poradzisz w ogóle zawsze i wszędzie, nieważne czy będziesz stał przy gramofonach, przy kontrolerze, czy przy setupie mikser i dwa odtwarzacze CD. To jest najwyższa półka, to Ci polecam, jeśli masz naprawdę nieograniczony budżet, a jeśli masz te środki ograniczone, które zdaję sobie sprawę mogą być na samym początku, bo ja też takie miałem ograniczone, zacznij od najniższej półki, którą Ci pokazałem, do 1500 zł i wtedy nauczysz się miksować i stwierdzisz, czy to jest dla Ciebie, czy chcesz dalej w to iść. Jeśli tak, to wtedy będziesz inwestował w to coraz więcej pieniążków, będziesz wtedy się rozwijał i coraz lepszy sprzęt kupował, czego Ci oczywiście życzę. Na start, w zależności jakim budżetem dysponujesz, wybierz sobie odpowiedni dla siebie sprzęcik. Oczywiście kup, ćwicz i powodzenia. Trzymam za Ciebie kciuki, żeby Ci się udało. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, cześć.